Siemano widzowie, z tej strony Kapsel. Dzisiaj będziemy grać w jakiś bandytę.
Siema, siema.
O, siema, siema! Tu będzie... Co to jest? Okej, to tak. Co ja tu zrobię? No tak, chyba lepiej będzie. Ej, gdzie ty jesteś tu? Nie.
Ja skaczę.
A no... No to zrób tam coś.
Dobra, to zrobię rundę.
On wie, jak to grać, a ja nie. Pierwszy raz gram, nie?
Dobra, rezydencja.
Czemu ja tu...
Dobra, chodź.
Rezydencja jak ja... Ej, ja weszłem w jakiegoś...
No do mnie weszłeś.
A okej, o! Już myślałem, że to jakiś, nie wiem... Jakiś helikopter, jakiś bank. Na tym bank chyba jest najbardziej taki. Okej, no to musimy jakieś wyzwania. Nie możemy wyjść z domu, jakby nas atakować.
Ale musimy wyjść.
No tak. Nie możemy wyjść
To ty nie możesz wyjść z domu, nie?
z domu. No okej, no niech ci będzie.
No.
Musimy mieć 100. No i co ja mam wziąć łom, czy co?
No pa, tak, tak.
Walnąłem, walnąłem! Co za typ, nie? No i... O, ja to mam robić. O! Sony! To jakie Sony? Ej, ja... Ty. Komputer już mój.
Legendarny diament. Co? Nie. Zabrałeś mi telewizor. No chłop już chce mieć.
<laughs> Co to jest? Co to? Ej, ja tu globus sobie biorę. Ale ta piosenka buja, no to piosenka buja. <clears throat> Ja chory chyba jestem.
Kamerę.
Sorry.
Albo nie.
Kaszel palacza.
Proszę,
Co?
Kaszasz.
Mogę wziąć!
Zrobili telewizor.
Mogę wziąć! Jome.
Jakby robili telewizor.
Uzależniony jesteś, nie? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Ja już mam chyba trzeciego diamenta.
Ty, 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 ty. Ej, co to jest? Co to jest? Ja wiem, co to jest! Ja wiem dlaczego. Ej, ej, uciekaj. Jak ty dziecko nas widzi, to on ten.
Próbuję zagrać na
A ja wiem dlaczego, bo to dziecko jest. To jest, ale ścisz to trochę. Co to jest?
Już się pocą normalnie. Kurde, komputer. Monitor za 20 tysięcy. Nie wiem.
Ej, my mamy tu tylko 27%, nie?
Co?
Ej, co jest? Jakiś odkurzacz mi się nagle pojawił. Co to? Jak ta piosenka buja w ogóle.
Patrz, jaką mam wielką torbę.
A on tam jest, nie? Ej, uciekaj, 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 na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Co to jest za posąg? Ej, posąg można wziąć za 4000.
Złodzieje.
Jestem w kiblu, nie? Ej, kradnę kibel.
To dziecko zaczęło płakać. Nie można.
Ej, bo tu się leje. Pomocy, pomocy.
Bo tamten bachor przestał już.
Czemu ty masz taką wielką torbę?
Ja?
No.
No, bo ja wziąłem kibel. Ej, chodź obok mnie, ej, ej, ej. Ej, chodź, no, chodź, chodź. Tu chłopie jest... Ulewa tu była nagle.
Ja chcę do wanny. Nie da się wanny, na kibel się da.
Uuu. Ale tu się łatwo rabuje. Hajs biorę. Co jest? Hajs wziąłem. A ty? <clears throat> Ej, Szymon.
A Valverde jest taki dobry. Tam był Real kontra Real.
Serio?
Niemożliwe, bo Valverde był...
Okej. To jest Real czy Barca? Realnie. Szymon, nie? No to masz szczęście. Patrz co, biorę lodówkę za...
To nie wiem. No daj mi wziąć lodówkę, proszę.
Jestem w garażu, co jest?
Mam 69 tysięcy.
Ale tu jest pustka. Co za typ? Co to było?
Ciężarówka.
O nie!
A ty okno
No on mnie zobaczył. Jo, 69.
Ej, finał.
I my mamy 43. No to w tym czasie.
Nie nie.
To... Ja... Okej, to tak. Buu! Patrzcie to! Teraz zatańczę.
Co to było? Ja poszłam.
Koniec! Uuu!
Uhu! 69 punktów.
Co to w ogóle było? Dajcie łapkę w górę i suba, jak chcecie więcej takich. To by się przydało.
Dalej grasz?
Ej, co mi się stanęło? To ja zaraz albo... Co to w ogóle jest? Co to jest za jakiś czarny nyga? <clears throat> Okej, to takie. Okej, robię je sam. Co to w ogóle jest?
Cześć.
Aha, aż tak rozwaliłem.
Cześć. Aha.
Niech on mnie zabije, no.
Rainbow.
No to dziecko, co tu robi? 3, 2, 1. No. Dajcie łapkę w górę i suba, proszę. Zostaje złapany. No fajnie wiedzieć, no. Co to jest za bacho tu? Bana. Jest cicho jest. Cicho. Okej, ale tu buja.
Oto dlaczego nigdy nie powinieneś oceniać nikogo na podstawie tego, jak trenuje.
Zacznij. Ej, sklep z biżuterią średni wziąłem. Co to może być? Czy coś tu... Każdy może w to zagrać jak coś. Ale nie wiem. To jest tak serio takie dziwne. Takie głupie. Okej, jedziemy sobie furgonetą. To jest szarą. Co to jest? To masz problem, no! To masz problem, no to tobie ogląda.
Biorę ten diament. <laughs> Co? Co to jest?
Posłuchaj tego.
Nie, no to było dobre. Co za typ? Było obok mnie, nie? Co za typiara. What the heck? Co to jest? Ja tu chłopie uciekam cię. Co jest? Ja tu cały czas sobie uciekam.
Nie, to się
To koniec już? Serio? Dajcie łapkę w górę i suba, jak się wam podobało. Bo mi się to bardzo, bardzo podobało i każdy może zagrać, nie? Ja, ale jak ona mnie nie zabrała, jak ona była obok mnie, to też nie.